Cześć, witajcie, ja jestem Leon i jeśli oglądacie moje filmy od co najmniej kilku miesięcy, to wiecie, że na placu budowy obwodnicy miasta Wałbrzych natrafiono na dwa stare górnicze szyby. Pierwszym szybem, na który natrafiono, był szyb Gustaw i link do filmu na jego temat znajdziecie w opisie pod tym filmem, bądź też wyświetli Wam się on u góry ekranu. Jeśli chodzi o Gustawa, to szyb ten po wstępnym zbadaniu został przeznaczony do likwidacji. I ta likwidacja już nastąpiła, bowiem rura szybowa została zasypana odpowiedniej jakości kruszywem, a zwieńczeniem procesu likwidacji jest ta oto żelbetowa płyta zamykająca rurę szybową. Przez to można by rzec, że temat Gustawa również został zamknięty. Sprawa z drugim szybem, a więc szybem bezimiennym, jest troszeczkę bardziej skomplikowana i tak naprawdę cały czas rozwojowa, bowiem po wydobyciu materiału, którym szyb był zasypany, na głębokości około 6 metrów natrafiono na odnogę, ale to już wiecie. No i ta odnoga, zgodnie z przepisami górniczymi, powinna być podsadzona, a więc zasypana oraz otamowana, ale natura postanowiła tę kwestię sprawdzić na własną rękę. Zresztą sami zobaczcie. Moi drodzy, czas na szybką analizę materiału, który przed chwilą zobaczyliście. Wyobraźcie sobie, że jakiś czas temu w Wałbrzychu przez kilka dni intensywnie padał deszcz i cała woda opadowa z tego okolicznego placu budowy trafiała bezpośrednio do tego rowu odwadniającego, a następnie od razu trafiała do rury szybowej. Ale o dziwo, tej rury szybowej nam nie wypełniła, ponieważ lustro wody unormowało się idealnie na wysokości odnogi. Każe nam to sugerować, iż impet wody znalazł sobie ujście i wypłukał materiał podsadzkowy. Co za tym idzie, gdyby udało mi się tam wejść do środka, to tą odnogą mógłbym przejść jakiś kawałek, być może do szybu Paul i zwiedzić, no przynajmniej jakiś tam fragment tej kopalni. No ale niestety sprawa z tym tematem nie jest taka prosta. Sprawa tak naprawdę nie jest prosta, tylko i wyłącznie ze względów prawnych. Chodzi o to, że nikt oficjalnie nie wyda mi zgody na wejście do szybu i zbadanie tej odnogi. No bo oczywiście pod kątem technicznym jesteśmy w stanie bezpiecznie do środka wejść i w pełnej ochronie dróg oddechowych ten obiekt zeksplorować. No ale korzystając z okazji podjęliśmy wspólną decyzję, że do rury szybowej opuścimy sondę. Sondę, którą nazwaliśmy Leon, i owa sonda wyposażona w czujnik wielogazowy, oświetlenie oraz kamerę została opuszczona na głębokość około 7 metrów, a więc do miejsca, gdzie mamy odnogę, i za chwilę pokażę Wam materiał, który udało nam się zarejestrować. Ja może tylko wspomnę, że na dnie tego szybu, a więc na głębokości właśnie około 6-7 metrów, Stężenie metanu wyniosło 1%, ponadto pojawił nam się 1% dwutlenku węgla, śladowe ilości tlenku węgla, a tlenu zmierzyliśmy tylko 16%, co każe nam sugerować, iż woda, która wdarła się do środka z impetem, wyparła nam gazy kopalniane na powierzchnię, a w zasadzie to te gazy wypełniły nam po prostu rurę szybową. Zatem wchodzenie do środka bez ochrony dróg oddechowych byłoby po prostu narażeniem życia. Nie przedłużając, zobaczcie, co udało nam się nagrać.
Okazuje się, że woda nie wypłukała całego materiału podsadzkowego, tylko szczelinę o wysokości około 50 cm, więc mając aparat powietrzny na plecach, tą drogą za daleko i tak bym się nie przecisnął.
Ale bez obaw, moi drodzy, bowiem to jeszcze nie koniec tego tematu. Jak tylko okazało się, że nasza odnoga, no przynajmniej częściowo jest drożna, a więc nie mamy tam do czynienia z żadną tamą odcinającą, zapadła decyzja o jej odkopaniu. Nie przekopaniu, tylko odkopaniu odnogi z poziomu powierzchni. I decyzja ta podyktowana jest tym faktem, że tylko w ten sposób można sprawdzić przebieg naszego tunelu oraz jego stan techniczny. A jest to o tyle ważne, że bezpośrednio nad tunelem będzie przebiegała droga, a więc tę pustą przestrzeń, ten fragment tunelu należałoby czymś uzupełnić. No i jak już wcześniej wspominałem, decyzja o odkopaniu odnogi zapadła miesiąc temu, a kilka dni temu weszła ona w życie. No i słuchajcie, pojawiła nam się już pierwsza ciekawostka, bowiem na początku wszyscy zakładaliśmy, że tunel mniej więcej idzie w linii prostej, ewentualnie kieruje się on w stronę szybu Gustaw, co byłoby w miarę logiczne, ale okazało się, że tak nie jest, bowiem w miarę postępu prac operator koparki niejako zaczął gubić ten na początku zakładany przebieg tunelu i odnoga niespodziewanie skręciła nam w prawo. Podejdziemy teraz na miejsce i pokażę Wam to wszystko z bliska, ale z uwagi na to, że będę wchodził oczywiście na plac budowy, jest mi potrzebna kamizelka oraz kask. Moi drodzy, złe wieści. Okazuje się, że z pokazaniem tej odkopanej odnogi spóźniłem się o jeden dzień i została ona już całkowicie zalana betonem. Ale tak na dobrą sprawę za wiele i tak nie tracimy, bowiem zobaczcie na to zdjęcie. Okazuje się, że odnoga była zabłocona prawie po sam strop, a więc tą drogą, nawet gdybym chciał, gdybym mógł przede wszystkim, i tak do kopalnianych chodników bym się nie dostał. A więc pozostaje smutek, ale niestety w tym miejscu już nic więcej pokazać Wam nie mogę. Gdy tylko dowiedziałem się, że odnoga odchodząca od szybu Bezimiennego jest drożna, to oczyma wyobraźni widziałem wejście do rozległych kopalnianych chodników, które oczywiście mógłbym dla Was sfilmować. No ale rzeczywistość okazała się być zgoła inna. Oczywiście filmu, który oglądacie, mógłbym tak na dobrą sprawę nie publikować, no bo przecież niczego Wam nie pokazałem. Ale wiecie co? Szkoda mi poświęconego czasu, bowiem gdy rozpoczynałem ten projekt, to nie wiedziałem, jaki będzie jego finał. Przez to przez kilka, a w zasadzie kilkanaście wolnych weekendów Przyjeżdżałem tutaj, przyjeżdżałem na plac budowy, by dogrywać kolejne ujęcia. I to wszystko zajęło mi jakieś 30 albo i 40 godzin. Dlatego też, pomimo tego, że nie udało się zejść pod ziemię, postanowiłem ten materiał opublikować. Moi drodzy, powoli będę się zbierał. Na koniec chciałem tylko jeszcze podziękować firmie Budimex, bo to dzięki firmie Budimex mogłem oczywiście przebywać na placu budowy i to wszystko dla Was nagrać. Oczywiście, jeśli pojawi się kolejny jakiś ciekawy temat, jakiś szyb albo sztolnia, to oczywiście nagram dla Was o tym relację. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Cóż mogę powiedzieć więcej? Do kolejnego. Sklepienie naszej odnogi, naszego tunelu zostanie rozkute, tak by można było do środka zajrzeć, no i wówczas zostanie siema, no i wówczas zostanie podjęta jakaś decyzja.